Nasza praca, nasze zaangażowanie, nasze poświęcenie pomaga nam w tym, że zdobywamy coraz więcej klientów. Towar zamówiony przez klienta dojedzie w odpowiedniej jakości i w odpowiednim czasie. Na razie jest wersja taka, że oczywiście wycieczka będzie, natomiast nie, trzeba tylko pokryć koszty przelotu i koszty hotelu.
Witam Państwa, dzień dobry, Andrzej Baranowski, program Brodacz Pyta. Firm, które zajmują się dachami w naszym regionie jest sporo, natomiast jedna firma wyróżnia się szczególnie, jest to firma z Lęborka, a moim gościem jest dzisiaj pan Jacek Pobłocki właśnie z tej firmy, firma Jaro Dachy. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Jacku, proszę mi powiedzieć na samym początku o początkach jakby Państwa firmy. Powstała w dwa tysiące dwunastym roku, jak sprawdziłem, natomiast doświadczenie Państwa, jeżeli chodzi o dachy, sięga znacznie dalej. I co możemy o tym powiedzieć?
E, dokładnie w dwa tysiące dwunastym roku, w marcu, razem z moim bratem postanowiliśmy otworzyć firmę, która zajmuje się sprzedażą pokryć dachowych. Trzy lata przed otwarciem firmy, półtora roku pracowałem jako przedstawiciel handlowy w firmie z branży właśnie dachowej, gdzie nauczyłem się tych podstaw. Zdoby-, zdobyłem tam wiedzę, jeżeli chodzi o liczenie dachów, o znajomość materiałów, o kontakt z klientem, o pozyskiwanie czy to klienta indywidualnego, czy też firmy dekarskie. No ale później firma wpadła w takie no, problemy finansowe i ja postanowiłem po prostu zmienić na jakiś czas branżę. Pracowałem przez trzy lata w zupełnie innym kierunku, niezwiązanym z dachami. No i po trzech latach, też po namowie dekarza, postanowiłem zaryzykować. No i mimo sprzeciwu praktycznie wszystkich, całej rodziny, no, jestem uparty jak osioł niestety. Czasami jest tak, że jak coś postanowię, to mus-, musi być, no koniec, kropka.
To musi być. No, firma dzisiaj działa i, i myślę, że działa prężnie, to, to możemy na pewno powiedzieć. Dlatego też moje kolejne pytanie, kim są y, dzisiaj Państwa klienci? Czy to są tylko mieszkańcy i firmy z regionu, czy, czy nie tylko, tak?
No oczywiście, jeżeli chodzi o odbiorców, no to przede wszystkim są to klienci indywidualni, no gdzieś tam z powiatu lęborskiego, ale również i z, spoza. Można powiedzieć, że właściwie całe, całe pomorskie województwo obsługujemy. Zdarzają się też klienci zagraniczni, wysyłamy towar do Danii na przykład, wysyłaliśmy do Niemiec. W Niemczech też wykonywaliśmy prace dekarskie, bo nasza firma posiada zespół dekarski. Mamy własnych dekarzy zatrudnionych u nas w firmie, więc zakres odbiorców jest dosyć szeroki. No, mamy też sporo firm dekarskich, które z nami współpracują. Są z nami już od wielu, wielu lat. Myślę, że właśnie nasza, nasza praca, nasze zaangażowanie, nasze poświęcenie pomaga nam w tym, że zdobywamy coraz więcej klientów. Dekarze, którzy z nami współpracują, są z nami przez właśnie przez ten, przez te kilka czy kilkanaście lat. Nie zmieniają hurtowni dekarskich, że, że właśnie ta nasza praca, to wszystko, co my robimy, ta, to zaangażowanie, ta, ta, ta współpraca, to na to wszystko pracuje, tak?
Oprócz firmy Jaro Dachy w Lęborku jest też firma Hurtownia Dachowa Pobłoccy ze swoimi punktami w Sierakowicach i w Redzie. I co może Pan o tym powiedzieć?
Trzy lata temu wspólnie z synem, w sumie to dostaliśmy najpierw propozycję od firmy Blachotrapez. Firma Blachotrapez jest naszym głównym dostawcą, jeżeli chodzi o pokrycia dachowe z blach, czyli blachodachówki, blachy trapezowe, blachy na rąbek. I ta firma szukała swojego punktu handlowego w Małym Trójmieście tak zwanym, czyli Wejherowo, Reda, Rumia. I w, po prostu ja razem z synem zaproponowaliśmy im otwarcie takiego punktu, który będziemy prowadzić. Znaleźliśmy miejsce, firma Blachotrapez to wszystko zaakceptowała, no i w ten sposób udało nam się otworzyć drugi punkt w Redzie, gdzie właściwie główne, główne skrzypce, że tak powiem, gra syn, bo jemu powierzyliśmy kierowanie tym punktem. A rok temu, przez też czysty przypadek, stojąc w korku w Sierakowicach, zauważyłem fajne miejsce na, też na otwarcie takiego punktu. Stał wolny plac do wynajęcia. Spotkaliśmy się z właścicielem, dogadaliśmy warunki wynajęcia i postanowiliśmy ten punkt otworzyć też jako drugi punkt Redy.
Ponieważ pasowało nam tam nazwisko, czyli w Redzie mamy nie są to Jaro Dachy, tylko punkt, ponieważ otworzyliśmy to raz wspólnie z synem, więc punkt się nazywa w Redzie Hurtownia Dachowa Pobłoccy. I punkt, który otwieramy w Sierakowicach, taki fajny zbieg okoliczności, właścicielem jest też pan Pobłocki. Więc ja mówię, słuchajcie, fajnie to ze sobą <laughs> połączyć i dlatego postanowiliśmy, że w Sierakowicach to będzie filia hurtowni dachowej Pobłoccy w Redzie, tak?
No proszę.
Z filią w Sierakowicach też.
Mhm. Na tym rynku kaszubskim, tudzież regionalnym, tak, mają Państwo no, sporą konkurencję, jeżeli chodzi o dachy, a mimo to udaje się przebić do szerszego grona klientów. No i pytanie, co Pana zdaniem jest ważne w popularyzacji właśnie takiej firmy w tej branży dachowej?
Przede wszystkim uczciwość, ponieważ y, to, co pan wspomniał, jest dzisiaj dosyć duża konkurencja y, i niestety y, nie zawsze konkurencja stosuje y, takie uczciwe, y, uczciwe chwyty, za przeproszeniem, tak? Natomiast nie chcę się w to zagłębiać. Natomiast my staramy się być przede wszystkim właśnie uczciwi, wykonywać rzetelnie powierzone nam zadania przez klientów, tak? Dostarczać towar na czas. Bardzo ścisła współpraca z firmami dekarskimi, czyli nie wiem, jesteśmy w stanie, jeżeli się okaże, że zabrakła im, nie wiem, paczka gwoździ, paczka farmerów, to my potrafimy to wziąć, wsiąść w nasz prywatny samochód, czy też służbowy i zawieźć tą paczkę na budowę, więc firmy, które z nami współpracują, mam nadzieję, jestem raczej przekonany, że czują się też bezpiecznie, czyli że towar zamówiony przez klienta dojedzie w odpowiedniej jakości i w odpowiednim czasie.
No i też ja mogę powiedzieć, bo byłem u Państwa w siedzibie, dobra ekipa, profesjonalna obsługa, bo to też wpływa na to, kto do firmy przychodzi.
No to tutaj tak, ma Pan rację. Taka, no jestem z tego dumny, nie będę ukrywał, że w naszej firmie nie ma rotacji. Nie ma rotacji, tak? Jeżeli są zwolnienia, to dlatego, że ktoś, nie wiem, wyjeżdża za granicę, tak? E, gdzieś się przeprowadził poza Lębork, bo było też takie zdarzenie. E, natomiast e, jeżeli chodzi o pracowników, no to bez nich tak daleko bym nie zaszedł. Także ja zresztą e, większość swojego życia też przepracowałem jako, jako pracownik fizyczny. Więc e, więcej byłem pracownikiem fizycznym jak właścicielem, tak? Czy pracodawcą. E, I dla mnie, tak, i dla mnie sprawy pracownicze naprawdę są bardzo wa- ważne.
Pan zna od podszewki tą pracę też.
Może nie jestem w stanie zaspokoić wszystkiego, ale to, co jest w moim zasięgu, to na pewno staram się, żeby to było tak.
Mhm. Co zawiera Państwa oferta? Dlaczego właśnie Kusząc się jakby tą ofertą, warto wybrać firmę Jaro Dachy albo hurtownię dachową Pobłoccy?
No przede wszystkim dobre materiały przy dobrej cenie. To jest podstawa, tak? Staramy się robić takie wyceny, które już klient akceptuje i podpisuje z nami umowę na wykonanie. Mamy dosyć dużą gamę wykonawców, więc jeżeli chodzi do nas indywidualny klient, to zawsze mu możemy znaleźć też wykonawcę. Może nie w danym czasie, bo, bo to nie zawsze jest możliwe, ale na pewno mamy właściwie prawie wszystkie, wszystkie, nie prawie, wszystkie firmy, które z nami współpracują, są godne polecenia.
Byliśmy na Państwa pikniku dekarskim w Sierakowicach. Pełniliśmy patronat nad tym wydarzeniem. Na pikniku dekarskim padła główna nagroda Zanzibar, tylko kupujemy sobie hotel i, i finansujemy dojazd. Czy na kolejnych piknikach dekarskich takie nagrody też się <laughs> będą pojawiać?
E, powiem w ten sposób. Staramy się e, robić te pikniki e, cyklicznie. E, robimy też co roku, już od paru lat, e, tak zwany bal dekarza, na który zapraszamy i firmy dekarskie razem z, z żonami, powiedzmy w ten sposób, wszystkich pracowników. Zapraszamy też firmy, które z nami współpracują, dostawców materiału. Jest to super, super taka integracja między rodziną dekarską, tak? I mogę jedno obiecać, <laughs> jeżeli będzie mnie stać, to naprawdę <laughs> będzie ten Zanzibar.
Będzie ten Zanzibar. Ale póki co w takiej wersji opłaca...
Tak, na razie jest wersja taka, że oczywiście wycieczka będzie, natomiast nie, trzeba tylko pokryć koszty przelotu i koszty hotelu.
<laughs> Okej. Drodzy Państwo, nam nie pozostaje nic innego, jak zachęcić Państwa do skorzystania z usług firmy Jaro Dachy w Lęborku. Panu Jackowi ja bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i za rozmowę. Mam nadzieję, że też jak przyjdzie mi budować dom, to będę mógł skorzystać z Państwa oferty.
Było mi bardzo miło. Cieszę się, że Państwo mnie tutaj zaprosili na tą rozmowę. Ja oczywiście zapraszam do, do naszych punktów. Nie będziecie Państwo zawiedzeni. Obiecuję.